Elo, elo, siemandero, siemandero, no cześć. Dzisiaj też znowuż y, troszkę świątecznie. Mm, co dzisiaj chciałabym z Wami zrobić? W sumie, dobra, nie będę Ci bajerowała.
To ostatni raz.
Operator mi usunął przed chwilą y, nagranie, które zrobiłam. Zrobiłam już połowę rzeczy i muszę zrobić jakiś wstęp, więc posłuchaj mnie. Dzisiaj będziemy robili jakieś stroiki, coś takiego świątecznego na szybko, co możesz, y, jakąś dekorację, którą możesz zrobić do wazonu, na stół wigilijny albo po prostu w kąt. Y, chcę Wam pokazać, Wam, Tobie, chcę pokazać taki patent y, przede wszystkim ekonomicznie tani. Y, po drugie, bardzo szybkim sposobem, żeby naprawdę nie zajęło Ci to dużo czasu, a po trzecie, żeby było atrakcyjne i ładnie wyglądało. Więc yy, co? Co będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali doniczkę, trochę chwastów, jakiś kapelusik, rękawiczki, yy, zielska trochę, troszkę szyszek, oczywiście yy, jakieś, yy, nie wiem, jakieś trocinki, wstążeczki, świeczki, jakieś malutkie świąteczne e, takie duperelki, które się przydadzą i które każdy ma zapewne u siebie w domu. No i podstawa szyszki. Szyszki są bardzo atrakcyjne i bardzo ładnie zawsze wyglądają i są niedrogie, bo idziesz do parku i w sumie nic za nie nie płacisz, tylko zbierasz, myjesz, grzejesz, żeby ładnie się rozłożyły i są, e, i są bardzo, bardzo ładnie wyglądają. Do tego y, spray oczywiście w śniegu. Teraz na początek może zacznijmy od stworzenia takiego krasnala. Krasnale są taką troszkę oznaką też świąt. Yy, I, I co? I co oznaczają? Nie wiem, co oznaczają. Mniejsza o to, co oznaczają, ale fajnie wyglądają. W takim razie zrobimy z trawy, trawy. Z chwastów zrobimy krasnala jakiegoś. Ja wyhaczyłam ten patent. Gdzieś wyhaczyłam. Na princie chyba. Pinterest albo coś. Przeglądałam, przeglądałam i, i tam coś fajnego znalazłam. Dlatego tak. Co tu potrzebujemy? O, jeszcze nawet choinka jest w tych <laughs> widłach całych.
No i co? Następna rzecz, taka na szybko, dekoracja do wazonu. Dosłownie zajmie Ci to, nie wiem, cztery minuty, pięć minut. Wrzucasz troszkę słomy, sianka albo czegoś takiego, jakichś trocin ozdobnych. Więc teraz tak, mamy trzeci już, yy, trzecią szybką dekorację, tylko wystąpił mały problem, bo widzicie, miałam naszykowane pomarańcze, ale osoba, która mnie nagrywała, niestety się troszkę połakomiła i mnie wszamała i zostałam bez pomarańczy, ale ratujemy się tym, co mamy. Więc, e, więc co, trzecia dekoracja teraz.
Yy, tak więc mam nadzieję, że spodobały Ci się te, te rzeczy, które robiliśmy dzisiaj i może którąś z nich zrobisz samodzielnie w domu. Yy, ja się w tym momencie biorę za sprzątanie tego całego bałaganu. No i co? Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku, yy, który będzie za tydzień w niedzielę. Do zobaczenia. Na razie. Cześć, czołem, bye!